Witam wszystkich. Dzisiaj zaprezentuję Wam Trachycarpusa wagnerianusa, który przez pewien okres czasu rósł w doniczce i nie rósł w ogóle. Marniał z dnia na dzień, nie wiedzieć czemu. Liście mu usychały, obciąłem parę sztuk, ze 3-4, więc postanowiłem 1 czerwca posadzić go do gruntu. No i efekt jest taki, że minęło tam około 2 tygodni i zaczął wypuszczać, otwierać nowego liścia. W doniczce nic nie otwierał, stał w miejscu, korzenie miał bardzo słabe, a w gruncie odżył na nowo. Czyli potwierdziło się po raz kolejny, że trachycarpusy nie lubią doniczek, uwielbiają grunt. Wygląda już coraz ładniej, co bardzo cieszy. Blaszki liściowe w donicy strasznie miał pozwijane, pościskane, a teraz już widzę, że zaczyna je otwierać. Czyli na dzień dzisiejszy moje trachycarpusy wszystkie mam w gruncie, ani jednego w donicy. Czyli jakby nie było, około 10 sztuk w gruncie. Pozdrawiam.